No siemanko. Chciałem wam powiedzieć, że a propos tego kompletu kluczy, chłopaki wymienili mi ten rodzaj na co prawda inny klucz, innej firmy, yy, chyba Schmidta, ale mi to tam nie robi, grunt żeby były klucze. Mam nadzieję, że te wytrzymają, bo dzisiaj na przykład używałem klucza dwadzieścia cztery. No to powiem tak, yy, klucz dwadzieścia cztery yy, dostał dzisiaj młotków i to nie mało. I jeszcze jest cały. To może ten dwadzieścia trzy się trafił trochę felerny. Nie wiem, może no jakiś felerny musiał być, no bo dwadzieścia cztery jest ok. Yy, reszta kluczy się okaże. No dwa lata gwarancji jest na te klucze. Yy, jeśli chodzi o zwojnicę, no to właśnie tutaj na tych zwojnicach te klucze dostają za swoje. Tutaj mają test wytrzymałościowy. Tu na tej śrubie, tu na tej śrubie. No ta śruba już jest tak objechana, że nawet przecinakiem waliłem, zresztą widać. No nie idzie tego odkręcić z tej strony, ale coś tu kiedyś musiało się chyba komuś wydarzyć. Popatrzyłem na drugą zwojnicę i tu nie ma dziury na wylot. Tu w tym miejscu. I chyba może się komuś ukręciła śruba albo coś. Rozwiercił, przegwintował. Nie wiem, czy kiedyś dawali kleje, czy były kleje do gwintów. Nie mam pojęcia, no bo u nas te zwojnice... No zaraz, to ja mam trzydzieści sześć lat. Matula kupiła ten ciągnik, jak ja miałem dziesięć lat. No, no to jest kupa czasu, nie? No to powiem szczerze, że u nas to nie było robione. To poprzedniemu właścicielowi może coś się tu wydarzyło i nie wiem, czy na jakiś klej, czy na co, no kuźwa. Nie mam pojęcia, co się z tym dzieje. I tutaj psikam i W D czterdzieści i taki C X osiemdziesiąt, odrdzewiacz typowy. No i to nie idzie w ogóle tego odkręcić, ani ruszyć nic. Co lepsze, że tych śrub też nie mogę odkręcić, co trzymają te blachy. A te blachy chciałbym wymienić, bo one są tutaj takie, będzie widać? O, widzicie? Są tak wyrobione chyba, że... Nie no, ta druga jest okrąglejsza. To, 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 to jest tak wyrobiona.
No to te blachy też by się kiedyś wymieniło przy okazji. Jakby teraz to było odkręcone. No, no ale no nie idzie tego odkręcić. No i dziś jeszcze co? Co się tu pojawiło? Tylny most dziś będzie myty. Chemia przyjdzie. Wcześniej go tylko tutaj zarupowałem. Nawet widać. O, schodzi nawet paznokciem. Zostało zarupowane. No to tą chemię weźmiemy. Dzisiaj jest ciepło, mrozu nie ma. To będziemy działać. Chemia. Teraz tylko weźmiemy jeszcze, przyszykujemy sobie myjkę ciśnieniową. I wziąłem to szlifierką kątową, wyczyściłem z wierzchu. Nawet widać. Taką szczotką drucianą. No i teraz przechodzimy do mycia. No sami zobaczcie efekt. A jeśli chodzi o szlifowanie, to taką szczotkę drucianą miałem na szlifierkę, no trochę się zjechała, ale nią dużo wyczyściłem z wierzchu. A środek, zobaczcie, po pierwszym myciu jest no naprawdę dużo lepiej niż było. Tu i z wierzchu też. I tu no, nawet środek. O, dół cały był przecież zawalony smarem. Taką powiedzmy kupą, brzydko mówiąc. No i po pierwszym myciu pięknie to wygląda. Jak na pierwsze mycie, o, pięknie to wygląda. Tak samo ta strona, lepiej będzie widać. No zaraz spianujemy. I poczekamy chwilę, aż piana trochę zacznie działać i działamy dalej.
Przepinamy drugą lancę. Chwilę poczekamy, aż zacznie działać i jedziemy dalej. Teraz właśnie skończyliśmy trzecie mycie. Tak to następująco wygląda. Tu cały środek. Jeszcze będę to raz pianował, albo dwa razy. Zobaczę. Ale jest baja. Widzę, że tu nawet pod spodem na tylnym moście pisze Ursus tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty jedenasty. A jeszcze wspomogłem się taką oto tutaj szczotką, wkrętareczkę, żeby tam w środku poczyścić. Daję radę. A myjki ciśnieniowej, jakiej używam, to jest taki Karcher K pięć Full Control. No powiem szczerze, zadowolony jestem z niego. Miałem chęć kupić jakiegoś Lovola, albo jeszcze był, jak się nie mylę, to chyba McAllistera. Bo to w Castoramie kupowałem tego Karchera. No ale mi doradzili tam, żebym kupił Karchera, bo jednak z częściami jest lepiej, w razie jak się coś popsuje, a z tamtymi to jest równie. No, dobra, ja działam dalej. No i kończymy mycie, tylko to przeładujemy na paleciaka, wjedziemy do garażu. Tak to wygląda. Następująco. Wszystko się ładnie domyło, tutaj nawet za tą rurką. Co myślałem, że może być problem. Tu z tej strony też. Tu od strony hmm, lewej. Tutaj właśnie w tym miejscu trochę miałem smaru. Tu musi ostro chyba Simmering lecieć. No leciał, no bo go będziemy wymieniać. No ale no powiem szczerze, no podoba mi się, jak jest to umyte. Sami, sami możecie to ocenić.
W porównaniu do tego, co było, to jest normalnie baja. Tutaj chyba woda stała kiedyś, albo coś, bo tutaj ta strona jest trochę pordzewiała. No ale to czymś, czymś to za... zabezpieczę, po prostu jakąś farbę kupię. A nie, nawet mam farbę. W sprayu i w pówce. No to mogę to zamalować. Tylko niech mi to wyschnie. Jeszcze tylko co to wezmę, to obdmucham sprężonym powietrzem. Tutaj te dziury, wszystkie gwinty, bo niektóre to były pozaklejane. Tutaj ten spód to był dramat. Tutaj też było tego syfu. Oj, bardzo, bardzo dużo. Tu ta dziura, tutaj te dziury. To było wszystko dosłownie pozaklejane. Jeszcze jakie chyba oryginalne te śruby. No. No i co? Przewracam to, ładuję na paleciaka. No i heja. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze będę coś nagrywał, ale chyba już nie. Bo z tymi zwojnicami dalej walczę. Ale, ale jakby ktoś tam miał jakiś yy, sposób dobry na odkręcenie yy, tak yy, śrub zapieczonych, zardzewiałych, to prosiłbym, byście napisali w komentarzu, bo myślałem, żeby je po prostu poobcinać, jakiś frez kupić i tym frezem sobie je rozfrezować. No ale nie wiem, czy tak wszystkie śruby tam też jest takie podejście trudne i właśnie bo będzie to też ciężko uciąć. A specjalnie tą y, piłę szablastą kupować, no to no nie wiem, nie wiem. Zastanowię się jeszcze. No tak to wygląda. Przecinakiem próbowałem i to nie chce w ogóle iść. No wpuszczałem tutaj W D czterdzieści tego odrdzewiacza. No i nie idzie. Tak ktoś by miał sposób, to napiszcie w komentarzu.